Cześć, z tej strony Max z grupy Pranovus, a to jest poradnik, jak nagrywać gameplay albo let's play, cokolwiek programem Open Broadcaster Software. Jest to darmowy program stworzony pierwotnie stworzony do streamowania, ale ma w sobie opcję nagrywania do pliku wyjściowego, czyli po prostu nagrywania wideo. Boli mnie naprawdę, gdy ludzie nagrywają jakimiś tam Frapsami, Mirillis Action, tam Bandicam, jest jeszcze jakiś MSI Afterburner. To wszystko jest syf. W porównaniu z tym programem naprawdę to wszystko jest takie, o takie malutkie. Pierwszą zaletą tego programu jest jego cena, a dokładnie jej brak. Program jest darmowy, możecie go pobrać ze strony, już wam pokazuję. Wpisujecie sobie w Google Open, o Jezu, Broadcaster Software. Wklikacie pierwszy link, przekieruje was na stronę projektu i pobieracie instalator programu. Po instalacji, która jest dziecinnie prosta, jest to tam next, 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 next i już mamy praktycznie zainstalowany program. Sam program waży niedużo, około kilkadziesiąt megabajtów. Po instalacji wyskoczy wam takie oto okienko. Aha, dobrze. Jeszcze powiem wam zalety tego programu nad innymi programami, żebyście tak szybko nie wyłączyli tego filmiku. Oczywiście to jest płatne, to już wymieniłem. Może porównam go z Frapsem, bo Fraps jest taki jednym z popularniejszych programów do nagrywania. Fraps jest płatny, kosztuje tam kilkadziesiąt złotych. I jego pliki zajmują niesamowitą, przeogromną, jego pliki ważą tyle, co nie wiem, no nie ma porównania. 20 minut nagrywania w Frapsie w formacie Full HD, czyli tam 1920 na 1080, to jest waga rzędu kilkudziesięciu kilobajtów. To jest masa. Jeśli chcecie nagrywać kilkugodzinne, chcielibyście nagrywać kilkugodzinne materiały Frapsem, to naprawdę musielibyście mieć jakiś ogromny, ogromny dysk, cały pusty, żeby to wszystko jakoś tam się złożyło. To jest to nie ma o czym gadać, naprawdę. Co prawda nagrywa on bez kompresji, czyli de facto nagrywa obraz, przechwytuje obraz żywcem z waszego monitora, jest idealna jakość, ale nie wiem, czy to jest warte takiej wagi. Naprawdę. Szczególnie, że Fraps nie jest jakimś super rozbudowanym programem, nie mamy tam wielu opcji. Dlaczego Open Broadcaster Software jest lepszy?
Dlatego, że jest darmowy, dlatego, że nie obciąża komputera, jak to jest w przypadku Frapsa, dlatego, że 20 minut nagrywane tym programem w jakości identycznej do Frapsa waży nie kilkadziesiąt gigabajtów, ale kilkaset megabajtów, około 200, 150. Ten program jest po polsku i ma dużo, dużo więcej opcji niż Fraps. Więc przejdźmy już, mam nadzieję, że Was zachęciłem do tego programu i obejrzycie resztę tego poradnika. Więc zapraszam do oglądania. Po takim, no nawet <laughs> długim wstępie. Pierwsze co to oczywiście musimy ustawić nasz program poprawnie, żeby nagrywał nam pliki. Zakładkę główne zostawiamy bez zmian. Oczywiście jeśli chcecie sobie zmienić język, to proszę bardzo, proszę bardzo, ja jednak polski zostawiam, no bo w końcu jestem Polakiem, nie? Zakładka kodowanie. Tutaj będziemy ustawiać wygląd naszego wideo. Oczywiście balans jakości ustawiamy na najwyższy. Tutaj nie ma co ustawiać jakieś 8, 9, dajecie na 10, się nie przejmujecie. Ten program naprawdę zżera tak mało, a właściwie on nie zżera, on dziubie. On dziubie z zasobów procesora. To jest naprawdę genialny program. Balans jakości ustawiacie na 10, nie ma się co pieprzyć. Maksymalna przepływność, niech was nie zmyli to dźwięku w nawiasie, to jest po prostu wideo, im się pochrzeniło w tłumaczeniu. Takie ładne HD, które jest naprawdę takim prawdziwym, prawdziwym HD, to jest 8 tysięcy kilobitów, 10 tysięcy, ale to już jest takie naprawdę, naprawdę ładne. Ja osobiście używam 6000. Jest to według mnie optymalna wartość, gdyż potem pliki zaczynają się robić troszkę większe, ale to jest też jakieś 500-600 megabajtów. Ja ustawiam sobie 6000 i naprawdę 20 minut z ręką na sercu waży 180, 160, coś w tym przedziale. Naprawdę, zależy, czy gra jest dynamiczna, czy bardziej statyczna. Polecam wam ustawić od 6 do 8 tysięcy, to już z waszym upodobaniem. Piszemy tą samą wartość w obydwu ramkach. Kodowanie dźwięku, czyli jest to po prostu format dźwięku, zostawiamy na AAC, gdyż z MP3 są czasami problemy. Bitrate 128 wystarczy, ktoś może sobie dać więcej. Ja zostawiam na 128, powiem wam szczerze, że nie czuję różnicy między najwyższą a tym właśnie 128. To według waszych upodobań.
Gdy przejdziecie do zakładki streamowanie, pokażę Wam się taki oto obraz. To jest dosyć skomplikowane, to jest do streamowania, to może tym się zajmę w innym poradniku. My jednak zmieniamy tryb z nadawania na żywo na tryb wyjście tylko do pliku. Tutaj teraz ustawiliśmy nasz program tak, żeby nagrywał plik wideo. Ścieżka pliku. Musimy ustawić, gdzie plik będzie zapisywany. Radzę Wam wybrać miejsce, gdzie nie macie systemu, bo zazwyczaj jeśli ustawicie nagrywanie, znaczy jeśli ustawicie miejsce, gdzie plik ma być zapisywany na tym samym dysku, gdzie macie system, to trochę wtedy może wam spowalniać kompa. Jeśli ustawicie to na innym dysku lub na innej partycji, wtedy nie powinno być żadnych ścinek. Co jest dziwne takie dosyć w tym programie, to to, że musimy ustawić mu nazwę. Jeśli nie ustawimy mu nazwy, program po prostu nie będzie nagrywał. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, potem się skumałem, że muszę nazwać jakoś plik. To może być jakakolwiek nazwa, nawet takie pierdu pierdu. Dla porządku radzę wam nazwać go plik. Program potem będzie numerował te wasze nagrania, plik 1, plik 2, plik 3, plik 4, ale nie wiem, dlaczego musimy podać nazwę tak na początku naszego pliku. Ja sobie zawsze daję podstawowe nagranie. Zapisz jako oczywiście MP4, nikt nie używa flasha. Do filmików na YouTube używamy MP4 tylko i wyłącznie. Skrót do rozpoczęcia, zakończenia to każdy sobie ustawia, to jest oczywiście rozpoczęcie, zakończenie nagrywania. Ja mam do F9, ponieważ przyzwyczaiłem się z Frapsa i tych innych programów, jeszcze kiedy ich używałem. Ach, stare czasy. Ja wam radzę Home albo End, albo jakiś taki klawisz, który nie jest używany w różnych grach. Zakładka obraz. Tutaj ustawiamy sobie rozdzielczość bazową, czyli na przykład jak nagrywamy pulpit albo coś takiego, to w jakiej rozdzielczości ma być to nagrywane. Możemy ustawić sobie naszą własną rozdzielczość, czy możemy sobie wybrać jakąkolwiek rozdzielczość, to jakąkolwiek, naprawdę. Ja mam monitor 1920 na 1080, więc ustawiłem taką rozdzielczość bazową. Ktoś może sobie ustawić monitor, wtedy nagrywa wam po prostu monitor. Ja sobie ustawiłem tak i tak zostawiłem. To naprawdę mniejsza z tym. Znaczy no w sumie nie mniejsza, to musicie tutaj w ustawienie własne ustawić rozdzielczość taką, jaką ma wasz monitor, albo po prostu zaznaczyć opcję monitor 1. Wtedy nie musicie tam się bawić to ustawienie rozdzielczości. Co jest genialne w tym programie, to to, że możemy grać w grę, jeśli mamy ten właśnie monitor Full HD, czyli te 1920 na 1080, możemy grać w grę w rozdzielczości 1920 na 1080, a program będzie nam zapisywał obraz Do rozdzielczości 1280 na 720. Oczywiście możemy sobie zmienić na tą normalną rozdzielczość, czyli tą właśnie naszą rozdzielczość bazową, ale mało kto robi gameplaye w 1080p. To jest chyba, że właśnie robimy jakiegoś Crysisa albo grę, w której chcemy pokazać grafikę. Dla normalnych let's playów polecam wam właśnie to 1280 na 720. Dlaczego? Gdyż to zmniejsza zużycie tam procesora i RAMu oczywiście i pliki ważą dużo mniej niż w tej rozdzielczości Full HD. Czyli ustawiam sobie 1280 na 720, FPS-y 30. Jeśli nagrywacie jakiś montaż i chcecie używać zwolnionego tempa, dajcie sobie na 60, ale ja zostawiam na 30. Aero przy starcie to zostawiamy, chyba że ktoś tam naprawdę nie lubi tego aero, to może sobie wyłączyć. I tam to zwisa, szczerze mówiąc. Domyślne przechwytywanie urządzenia to jest po prostu urządzenie, które przechwytuje wasz dźwięk z gry. U mnie są to głośniki, u was może to się nazywać inaczej. Musicie trochę potestować, czy wam nagrywa to, co chcecie. W każdym razie pierwsze to jest dźwięk z gry, albo po prostu komputer. Drugie to jest mikrofon. Jeśli macie dobrą kartę dźwiękową i dobry mikrofon, wtedy możecie nagrywać mikrofon i dźwięk z gry w jednej ścieżce. Ja niestety mam bardzo słabą kartę dźwiękową, dlatego nagrywam mój komentarz osobnym programem i potem obrabiam go w Audacity, bo bez tego jest strasznie zaszumiony i strasznie cichy i nie da się tego słuchać. Tutaj mamy różne pierdółki, jedyna ważna rzecz to jest wzmocnienie mikrofonu. Czyli to jest, jeśli mamy trochę słaby mikrofon, ale wciąż taki, że chcemy nagrywać w jednej ścieżce, to możemy sobie zwiększyć jego czułość lub tam donośność. Ja tego nie używam, gdyż jak mówiłem, ja nagrywam komentarz osobnym programem. W zakładce zaawansowane ja nie zmieniałem nic. Tutaj się bawimy w wykorzystanie rdzeni procesora. Ja powiem wam, zostawiłem to tak, jak jest podstawowo, nie bawiłem się tutaj w tych opcjach zaawansowanych, gdyż po prostu nie widziałem potrzeby. I dobra, jeśli zrobiliście wszystko tak jak ja, to powinniście mieć ustawiony wasz program na nagrywanie do pliku wyjściowego, czyli po prostu nagrywanie wideo. Teraz możemy zająć się scenami. Sceny to jest taka bardzo ciekawa rzecz. Mianowicie w tym frapsie albo coś wystarczyło, że klikniemy guzik i wtedy nam się rozpocznie nagrywanie. Tutaj trzeba się jednak trochę z tymi scenami pobawić. Mianowicie, żeby nagrać pulpit, musimy kliknąć prawym przyciskiem myszy i klikamy dodaj scenę. Wtedy tutaj wpisujemy, jak to się ma nazywać, na przykład pulpit.
Tutaj chyba zniknął mi obraz, tak. Niestety tego wam nie mogę pokazać. W każdym razie, gdy już mamy taką scenę pulpit, albo jakkolwiek inaczej ją nazwiemy, wtedy wchodzimy, musimy mieć zaznaczoną tą scenę i klikamy w źródło obrazu, dodaj, przechwytywanie programowe. Wtedy, jeśli nagrywamy pulpit, to wyskoczy nam takie okienko. Tutaj dajemy przechwytywanie monitora i wtedy nagrywa wam cały monitor, czyli wasz pulpit. Jeśli chcecie, żeby nagrywało wam grę, tworzycie kolejną scenę, może się nazywać na przykład, nie wiem, Minecraft. Minecraft. Znowu mi zniknął ekran. Wtedy, tak samo jak wtedy, tak samo jak w poprzednim ustawieniu, musicie mieć klikniętą tą scenę, czyli w waszym przypadku będzie to scena Minecraft. Wtedy klikacie prawym przyciskiem myszy w okno źródła obrazu, dodaj. Teraz klikacie przechwytywanie gry. Ty, pierdu, pierdu. Wtedy musicie odpalić waszą grę, poczekać, aż się odpali i wybrać z listy, po prostu wybrać z listy grę. Będzie wam dostępna, jeśli będziecie mieli WOTA, będzie tam w nawiasie będzie WOT 32 exe, coś takiego. Jeśli będzie to Minecraft, to będzie Java w exe. Po prostu klikacie, zaznaczacie właśnie tą grę. Jeśli wam się tak, jeśli nie wyświetla wam się ta zakładka tej gry, wtedy refreshujecie tak długo do oporu, że tak powiem. Jeśli to nie działa, to musicie zamknąć to okno, odpalić grę ponownie i dopiero wtedy otworzyć to okno. Wtedy powinno wam wszystko zaskoczyć, jak to się mówi. Mam nadzieję, że nie zgubiliście się w tym moim trochę chaotycznym mówieniu ze scenami. Chodzi ogólnie o to, że każda scena musi mieć swoje źródło. Możecie zrobić jakkolwiek nazwać scenę, ważne jest, najważniejsze jest źródło. Tak jak mówiłem, jeśli chcemy przechwytywać pulpit, wtedy klikamy przechwytywanie programowe i przechwytywanie monitora. Jeśli chcemy przechwytywać grę, wtedy włączamy grę, wybieramy grę z tej tutaj listy i klikamy nasz przycisk do nagrywania. W końcu, po ustawieniu tego programu możemy przejść do nagrywania i klikamy albo F9, jeśli ustawiliście tak samo jak ja, albo jakikolwiek inny guzik, tak jak sobie ustawiliście, i program wam nagrywa. Nagrywacie ile chcecie, nie ma żadnych ograniczeń w tym programie. Jeśli już kończycie nagrywanie, to też klikacie przycisk, jaki sobie wybraliście, albo tutaj jak u mnie zakończ stream. Stream Stream, dlatego, bo jak już mówiłem, jest to program do streamowania, ale to znaczy ni mniej, ni więcej niż zakończenie nagrywania. I wtedy macie wasze wideo w ścieżce, do której kazaliście zapisać plik i proszę. Mam nadzieję, że nie pogubiliście się w tym poradniku. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, jeśli poradnik był niejasny, piszcie w komentarzach, ja wam na wszystko odpowiem. Jeśli problem jest naprawdę trudny, <laughs> to postaram się nagrać dla takiego użytkownika odpowiedź wideo. I naprawdę pobierajcie ten program, bo tutaj nie ma sensu bawić się w te wszystkie płatne i tak pewnie większość programów, które macie, jest skrakowana i no to nie mówię, że obraźliwie, ale po prostu też nie widzę sensu płacić za program jeszcze taki syfiasty jak taki Fraps albo ktoś. Po prostu większość ludzi krakuje te programy, bo no jednak wydawać kasę na taki program jak Fraps to jest naprawdę szkoda. A tutaj OBS-a mamy za darmo. Dobra, żeby już nie przedłużać, bo ten poradnik, kurczę, trwa i trwa. Jeśli dotrwaliście do końca, to gratulacje dla was. Podajcie adres, to wyślę wam czekoladki. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał. Jeśli się podobał, nie zapomnijcie go zakciukować, żeby jak najwięcej ludzi go obejrzało. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.